Codziennie, jak Polska długa i szeroka, o każdej porze nocy i dnia mkną pociągi, łączą odległe regiony kraju. Kolej stała się ważną dziedziną naszej gospodarki. Przewozi wyroby gotowe, dostarcza surowce i urządzenia, decyduje o sprawnym zaopatrzeniu ludności. Rozwinięta sieć dojazdowych kolei podmiejskich określa tempo życia i pracy wielkich aglomeracji miejsko-przemysłowych. Spędzając sporą część naszego żywota w pociągach, rzadko kiedy mamy świadomość dziejów kolei w Polsce. Centrum współczesnej Warszawy, skrzyżowanie ulicy Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskich. To właśnie tu, przed górą 130 laty, z inicjatywy polskiej rozpoczęła się pierwsza budowa linii kolejowej, czyli jak wówczas mówiono, drogi żelaznej. Wtedy obecne aleje zwano jeszcze Drogą Jerozolimską, a stolica z Pragą liczyły zaledwie 163 tysiące mieszkańców. Linię kolejową budowano dokładnie tam, gdzie dziś jest dworzec Warszawa-Śródmieście, jak to przedstawia XIX-wieczna litografia Schustera. W roku 1845 przekazano do użytku publicznego wzniesiony według projektu znakomitego architekta Henryka Marconiego budynek dworcowy stacji warszawsko-wiedeńskiej. Dzieło Marconiego nie zachowało się. Jego kształt i charakter wiernie odtwarza model zaprezentowany na wystawie obrazującej dzieje warszawsko-wiedeńskiej kolei żelaznej.
W niecałe 5 lat po uruchomieniu w Anglii pierwszej w świecie drogi żelaznej powstał projekt budowy na ziemiach polskich linii kolejowej. Podjęło się tego Polskie Towarzystwo Akcyjne. Projekt przewidywał budowę najdłuższej podówczas w Europie kolei o długości prawie 367 km. W roku 1845 uroczyście oddano do użytku odcinek Warszawa-Grodzisk Mazowiecki, bijąc z tej okazji pamiątkowy medal. W rok później pociągi wyruszyły przez Skierniewice do Rogowa, a pod koniec tego roku do Częstochowy. W 2 lata później linia kolejowa przez Ząbkowice dotarła do Maczek, granicy z zaborem austriackim, uzyskując przez Kraków połączenie z Wiedniem. Stąd nazwa tej kolei Droga Żelazna Warszawsko-Wiedeńska. Warszawsko-Wiedeńską drogę żelazną obsługiwało na początku 8 lokomotyw, 58 wagonów osobowych i 62 wagony towarowe. Przewieziono około 144 tysięcy odważnych pasażerów i ponad 143 tysiące centnarów ładunków. W ciągu jednego roku uruchomiono aż 561 pociągów mknących z zawrotną szybkością 30 km na godzinę. A tak się wówczas podróżowało. Pospólstwo klasą czwartą pozbawioną jakiegokolwiek komfortu. W klasie trzeciej ludzie nieco bardziej majętni. Warstwy tak zwane średnie zajmowały miejsca w wagonach klasy drugiej, jak to przedstawił w swych szkicach świadek naoczny ksiądz Pilati. Natomiast rekiny finansjery podróżowali wygodnie wagonami klasy pierwszej. Ruch kolejowy od początku poddano rygorom, a pociągi kursowały zgodnie z obowiązującym rozkładem jazdy dla bezpieczeństwa przewozów i ku wygodzie podróżnych. Wzdłuż warszawsko-wiedeńskiej drogi żelaznej wyrosły budynki stacyjne o charakterystycznej dla owego czasu architekturze. Kolej spowodowała wiele zmian w zagospodarowaniu przestrzennym. Obok linii kolejowych powstawały fabryki, a dworce drogi żelaznej, całkowicie nowy element w dotychczasowej zabudowie, wywarły ogromny wpływ na architekturę miast, zwłaszcza w bezpośrednim ich sąsiedztwie, jak to miało miejsce z ulicą Marszałkowską w Warszawie.
Rozwój przemysłu z roku na rok zwiększał znaczenie kolei. Ilość przewozów gwałtownie rosła. Wymagało to stałego powiększania ilości lokomotyw i wagonów, wprowadzania do ruchu coraz cięższych pociągów, rozbudowy technicznego zaplecza kolei. Koniecznie trzeba było zbudować drugą parę torów. Pierwszy odcinek ułożono w roku 1860. Układanie drugiego zakończono w 879. Rozwój kolejnictwa wymagał też szkolenia fachowców. W styczniu roku 1871 otwarto w Warszawie tzw. Szkołę Instrukcyjną, a w 4 lata później Szkołę Techniczną Drogi Żelaznej Warszawsko-Wiedeńskiej, obie z polskim językiem wykładowym. Zarówno szkolnictwo, jak i sama kolej były ostoją polskości. Jakkolwiek odznaki i emblematy kolejowe tego okresu zawierały napisy rosyjskie, pracownicy kolei posługiwali się na co dzień językiem polskim. Kolejarze brali czynny udział w walkach wyzwoleńczych i w walce o swe klasowe prawa. Na warszawsko-wiedeńskiej język polski mimo szykan był powszechnie używany aż do znacjonalizowania kolei przez rząd carski w roku 1912. A przecież kolej u schyłku wieku XIX zatrudniała pokaźną armię pracowników, 10 tysięcy osób. Pierwsza wojna światowa. Linie, stacje, urządzenia kolejowe okazały się obiektami o znaczeniu strategicznym. Ofensywa niemiecka zmusiła wojska rosyjskie do wycofania się z kongresówki. W głąb Rosji ewakuowano fabryki, urządzenia, tabor kolejowy, pracowników. To, czego nie można było wywieźć, ulegało zniszczeniu. Szczególnie niszczono kolej, by utrudnić wrogowi wykorzystanie jej do transportu wojsk i zaopatrzenia nacierających armii. Polska niepodległa zastała warszawsko-wiedeńską drogę żelazną w ruinie. A przecież po zmianie nazwy na państwową linię kolejową Warszawa-Katowice, ona to przejąć musiała gro ówczesnych przewozów w kraju. Równocześnie z odbudową i modernizacją kolei rozpoczęto unowocześnianie taboru kolejowego. W Chrzanowie uruchomiono własną produkcję lokomotyw. Polskie parowozy dla pociągów pośpiesznych osiągały szybkość 130 km na godzinę. Lokomotywy dla transportu kolejowego mogły prowadzić pociągi o ciężarze do 2200 ton z szybkością 50 km.
Zamiast przestarzałych wagonów pasażerskich wprowadzono nowe, własnej krajowej produkcji, głównie z poznańskiej fabryki Cegielskiego, specjalizującej się w konstruowaniu i budowie wagonów osobowych od małych do dużych, wygodnych pullmanów. Rozpoczęto elektryfikację węzłowych odcinków kolei, przekazując przed wybuchem wojny do eksploatacji jej pierwszy warszawski fragment. To była nowa era w dziejach dawnej drogi żelaznej warszawsko-wiedeńskiej. Niestety wybuchła wojna. Z II wojny światowej kolej, zwłaszcza w Warszawie, wyszła całkowicie zniszczona. Dworce, mosty, urządzenia i zaplecze techniczne, podobnie jak cała stolica, legły w ruinie. Szybka odbudowa Warszawy stanowiła warunek odbudowy całego kraju. A tak się w owych powojennych latach w epoce wielkiej wędrówki ludów podróżowało. Najważniejsze, aby szybko dotrzeć do celu. Stolica też nie mogła się obyć bez kolejowego dworca. Budynek wprawdzie niezbyt okazały, ale przecież przez wiele lat powojennych dworzec Warszawa Główna z powodzeniem pełnił swe także i reprezentacyjne funkcje. Dynamika przemysłowo-gospodarczego rozwoju Polski narzuciła konieczność modernizacji i rozbudowy sieci kolejowej oraz jej elektryfikacji. W 9 lat po wyzwoleniu ze stolicy pociągi elektryczne docierały już do Koluszek. W 3 lata później dawna warszawsko-wiedeńska droga żelazna została w całości zelektryfikowana, a trakcja elektryczna sięgnęła aż do Gliwic. Modernizacja objęła dworce i całe zaplecze techniczne kolei, by przewozy uczynić maksymalnie sprawne i efektywne, a jednocześnie zapewnić bezpieczeństwo w ruchu kolejowym. Stałemu unowocześnianiu i wymianie poddano cały tabor kolejowy. Na zelektryfikowane trasy wyruszają coraz to szybsze, nowoczesne elektrowozy. Do kolejnictwa w coraz szerszym zakresie wkracza nowoczesna technika zapewniająca efektywną eksploatację linii taboru. Służby kolejowe są wyposażane w nowoczesne urządzenia elektroniczne do szybkiego gromadzenia niezbędnych danych ułatwiających sterowanie biegiem pociągów.
W 130. rocznicę uruchomienia warszawsko-wiedeńskiej drogi żelaznej do publicznego użytku oddany został dworzec centralny wzniesiony nieopodal dawnego budynku stacji warszawsko-wiedeńskiej. Nowoczesny, o funkcjonalnej architekturze, wyposażony w wiele niezbędnych urządzeń, jak przed 130 laty służy i dzisiaj pasażerom także na trasie Warszawa-Wiedeń. Jest najnowszym rozdziałem w dziejach zasłużonej dla kraju drogi żelaznej warszawsko-wiedeńskiej. Drogi, którą zrodziła polska inicjatywa, a zbudowały i rozwinęły polskie umysły i ręce.